Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z czymś, czego jeszcze na moim kanale nie było. Są to karteczki wykonane dla organizacji non-profit Pokochaj i przygarnij, zwierzęta do adopcji. To jest ich strona na Facebooku. Więc jeśli ktoś ma ochotę, no to zapraszam też do polubienia. Pomyślałam, że będzie to fajny gest. Kartki zapewne będą przeznaczone do sprzedaży na jakimś bazarku charytatywnym i wtedy te pieniążki będą pomocne w utrzymaniu zwierzątek, które są pod opieką właśnie tej organizacji. Zanim pokażę karteczki, powiem może, czego użyłam do przygotowania ich. Użyłam tego papieru z Actiona. Napisane jest tutaj luksusowy karton hobby, struktura jedwabiu. Kolejno użyłam też tych papierów z tego bloku Make It Happen. To też jest z Actiona. Użyłam wyrazów i napisów, które dostałam w wymiance od Ewy z kanału Ewa Kreatywnie. I na koniec używałam papierów z tej kolekcji Craft O'Clock My Cat Friend. Bazy są z Actiona również. Są to bazy kraftowe i takie połyskujące wizytówkowe. <laughs> Ok, no to podzielimy sobie te koperty tak jak są i będziemy wyciągali karteczki po kolei. Tych jest mniej, więc zaczniemy po prostu od tych. Oto pierwsza karteczka. Starałam się, żeby te kartki były proste, żeby nie były jakieś bardzo skomplikowane właśnie w tworzeniu, żeby były właśnie utrzymane w myśli clean and simple, czyli po prostu czyste i łatwe. <laughs> Kolejna. Tutaj mamy taki napis radosne chwile. Wszystko jest podnoszone na kosteczkach, więc każda warstwa odstaje. Trzecia karteczka. To taka zwykła z napisem dziękuję w kropeczki. I ostatnia z tych błyszczących. Jest to taka karteczka, najlepsze życzenia.
I teraz przechodzimy do tych kraftowych. Tutaj jest pierwsza z napisem 100 lat i druga. Tak prezentują się wszystkie te karteczki. Mam nadzieję, że znajdą swoich właścicieli i będą naprawdę pomocne dla kociaków i organizacji. Dajcie mi znać w komentarzu, czy Wy zajmujecie się czasem tworzeniem takich rzeczy na rzecz jakiejś organizacji, schronisk i tym podobnych. No i oczywiście napiszcie mi, czy podoba Wam się zamysł tych karteczek, która jest Waszym zdaniem najładniejsza. <laughs> No i będę wdzięczna za Waszą każdą aktywność. My usłyszymy się już niedługo w kolejnym wideo, także trzymajcie się i pa pa!